Gdybym mogła wysłać SMS-a do siebie z przeszłości, to co ja bym w ogóle napisała? To ja, wersja z grzywką na bok i w biodrówkach. Hej, to ja z przyszłości. Mam 3 rady, żebyś nie musiała później załamywać rąk. Ta grzywka to naprawdę zły pomysł. Serio, nigdy nie wyglądał w niej dobrze. Obetnij to. Te dziwne cyfrowe monety w 2009? Nie sprzedawaj ich. Schowaj głęboko w szufladzie. A nie, chwila, nie da się chyba. I najważniejsze, krem z filtrem SPF 50 codziennie, nawet w grudniu. Uwierz mi, twoja przyszła skóra będzie ci za to wdzięczna. Będzie wyglądać jak ta Anka, co zawsze miała idealną cerę. PS. Znajdź sobie dobry krem, co się nie klei i nie zostawia białych smug. Tak, naprawdę istnieje. Kimoco Glass Skin SPF 50. Zero zdziwionka, nie? No dobra. Myślicie, że to by zadziałało? Bo ja gdybym dostała taką wiadomość, to pewnie przerwałabym oglądanie memów i wzięła się za szukanko. Bo wiecie co? Te promienie UV to ninja, dopadną cię wszędzie, więc dbajcie o siebie, bo drugiego takiego SMS-a może nie być. Gdybym miała wehikuł czasu, to przywiozłabym sobie elegancki zapas Kimoco Glass Skin SPF 50. Naprawdę robi robotę.